Cześć.
Siema, siema, tutaj Bak.
E, idę TheMorur.
<laughs> Cześć. No, zaczynamy grać yy, kooperacyjnie na serwer, na serwerze stworzonym przeze mnie. Więc zaczynajmy.
Let's go! Sorry.
Jak cię zaraz lutnę, TheMorur.
Przez... Dobra, ścinamy drewno. Idziemy w tamte góry.
Dobra, spokojnie. Serwer jest stworzony na Hamachi.
No jakby co, to nie wejdziecie.
No. Mamy tu wgranego moda Paintball Mod. Może później pokażemy, y, jak się napierdalamy. Jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią, czyli nie masz skończonych osiemnastu lat, nie oglądaj tego filmiku, ponieważ mogą pojawić się tu przekleństwa.
Nie oglądaj tego filmiku. No w sumie ja też nie mam osiemnastu, ale dobra.
No dobra, ale nam wchodzisz na własne ryzyko.
Dobra, ja mam sześć drewna. Dobra, idziemy w tę górę.
No, czekaj, wezmę sobie. Filmik będzie wstawiony i u mnie, u, i u Morura.
Nam się... No trochę nam się te... E, no wiecie, kurczaczki nam się trochę zes, zrespawniły.
No, nie powiem, kto obrzucał wszystkich jajami.
E, nie ja. Uuu, jaskinia. No to nie, nie idziemy.
O, glina.
Glina nam się nie przyda.
No jest standardowo H W D P, ale... <laughs> Nie, dobra.
Dobra, idziemy.
Tak, jak glinę sobie wezmę. Hmm, ubijam glinę.
Uuu, ja już mam pomysł na bazę. I to mega pomysł.
Już się boję.
Bój się. O, lagi mam. Lagi są. Nie, gość w dom, lagi są.
A znasz takiego game, gamera jak Rojo?
Co?
Znasz gamera o niku Rojo?
Ta.
No więc tarcza szmato. Chciałem jechać tam na drugi zlot, tylko nieszczęśliwie złamałem nogę.
Aha. Aha.
Tak więc pozdrawiam tam uczestników.
Dobra, chodź. Co ty z tą gliną tam robisz?
Ubijam.
Jak można mieć takie lagi na e, Minecrafcie w ogóle?
Co, masz lagi?
No. Co za ciulas mnie bije?
Eee, już czas. <laughs> Cię walnął. <laughs> A właśnie, tego gnoja by trzeba dorwać. Bo długo już nim nie gram.
E, lag.
Ro- Zrobić workbencha?
Chunk mi się ładuje. Co?
Workbencha. Wow.
A ciul tam z workbenchem, najpierw bazę szukamy.
No ja mam tyle tych... Mam ze dwadzieścia programów włączonych.
A ja Skype, Hamachi, um, Fraps, Minecraft i coś jeszcze.
No to ja dwa programy do y, obsługi serwera, y, Frapsa, no oczywiście Javę. No Java to podstawa. No i Skype'a. Czy Skype'a, lub jak niektórzy mówią Skype'a.
Patrz, jestem na górze. Najwyższy szczyt Minecraft. Dobra, nie, nie najwyższy.
Morur, wyjdziesz za mnie? <laughs>
Nie. Mam cię gdzieś.
Będę płakał. Tutaj? Chcesz mieć bazę?
No.
<laughs> O, ja wolę tutaj. Jest trochę niżej, ale będzie więcej.
No jak zmienić to? Dobra, normal, bo mnie szlak trafi normalnie.
Co ty robisz?
Nic nie robię. Dobra, gdzie jesteś?
No, tu gdzie koło tego drzewka.
E, a, tutaj. Myślałem, że...
Co ty gadasz?
No.
No. No chyba ty.
E, e, e?
No.
Jakiś problem?
No. Mam pewien problem, bo Ala nie wali mi pały.
No. E. Ej, e, zabić się? No tak, to masz moje drewno. Albo nie. Wal się. Dobra, robimy. Jezus Maria. Nie lepiej sobie łopaty zrobić? Ej.
Co? Próbuję się do kamienia dokopać.
Aha, myślałem, że bazę robisz.
Czy najpierw to spłaci ten teren?
Spaczenie.
Paintball mod ma jedną taką zasadniczą wadę.
Jest głupi.
Ja no może nie jest aż taki głupi.
<laughs> Nie, żartuję.
Ale nie można niego too many items zain- O! Widzę kanion.
Jest kanion, jest impreza.
A to jest zazwyczaj w kanionach?
Co?
To jest standardowo w kanionach.
Żelazo.
No.
I diaksy.
A nie, raczej nie.
A gdzie ty kanion widzisz? Masz X-raya? O, jabłko.
Nie.
To gdzie ty kanion widzisz?
Na dole. O, też, też dostałem lekko laga. Oj, znowu. Tam.
Tam? A.
Ty no. Co za lagi.
To... Lubię placki.
Packi, zrobię ci kilof. Packu jeden.
Już zrobiłem te narzędzie. O kur...
Pff, <laughs> gdzie jesteś?
Nie oceniaj. <laughs> Spadłem.
A dokładnie?
Ale żyję. O, i akurat se kobla wezmę.
Dokładnie gdzie jesteś?
Pod bazą. Centralnie pod bazą. Gdzie będziemy ją budować.
A przeżyłeś?
A widziałeś, żeby był napis y, back hard to y, wall? Czy jakoś tak? Hard to grant.
Eee, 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 chyba nie.
Dobra, nie komentuj, bo widzę, że angielskiego nie znasz. Albo ja nie.
Znam, że się w tym, że się zderzyłeś z glebą. Gleba cię uderzyła.
Czemu zeszedłeś? Zeszedłeś? Spełzłeś na dół.
A ty gdzie jesteś?
No, u góry.
A ja myślałem, że ty tutaj spadłeś. Właśnie noc się zbliża, ale okej. Bach!
O! Można by tak.
Ej, gdyby nie moja intens-, in-, interwencja yy, w razie klucza do domu, to bym te, to byśmy teraz nie nagrywali.
Intensywna co?
No, interwencja do domu. Wejście przez balkon.
Gdzie to powinna być intensywna terapia? <laughs>
Aha. O Jezu, kopij mi dirta. Ale lagi mam. Lagi mam naprawdę duże. Muszę przyznać, że mam lagi. O, widzę lawę. Weź, z takim domkiem to się możesz podedrzeć.
Co?
Umiem lepszy domek zrobić.
E. Nie rozumiem cię. I widzowie pewnie też się nie rozumieją, jak dopiero z, zrównujemy ziemię. Czy te, zrównujemy teren, bo ziemię to nie.
A, ja myślałem, że bazę robisz. No to mów od razu, co robisz, a nie.
Morur, ty grasz takiego idioty, czy naprawdę taki jesteś?
E, e, nie wiem. Nic.
A, nie, sorry, mam jednego widza, ciebie.
No.
Oj.
Ej, może pokażemy, jak się na, y, nawalamy na te, te, na te paintballe.
To może pod koniec odcinka.
O, dobre.
Wtedy włączymy tych.
I taki bonusik będzie. Chyba czaisz, o co chodzi.
Nie, nie wiem. Jestem tępy i nie wiem.
Aha.
Ale gdzie mi się z tym kilofem pchasz? Nie wiem. Próbowali na orła, a wyszedł sem.
Ej, tu jest y, hard, czy co jest?
Nie, to jest zwykły survival. Survival. Zwany przez...
Ale nie hard. Jaki poziom trudności jest tutaj?
Standardowy, nie wiem. Tam nie pisałem, ustawiałem mapę.
Normal czy...
Normal. Normal raczej.
O Boże, to dobrze. Bo mnie good łapie.
Nie mam jedzonka. Przykro mi. To jest jedyny serwer, który widziałem na necie, na którym oboje z graczów, graczy będą śpiewać. W sumie jedno, jedną i tą samą piosenkę, ale...
<laughs> Ja pierdzielę!
Gdzie żeś glebnął?
Na spawnie.
Ale nie, nie, szybciej.
Znaczy w kanionie.
Survival? <laughs>
E, czekaj, tepnę się do ciebie. Wow, fuck, bym się wpisał.
Trzymaj. Idź tam do kanionu. Patrz.
No i temki leżą.
Można by tu zrobić trochę obsydianu.
Um, masz kilof diamentowy?
No właśnie, nie ma.
Nie, więc pożegnaj się z tym niecnym planem.
E, e, e? <laughs>
Co? Co się śmiejesz?
Walnąłem krowę i mi znikła.
Chyba zniknęła się mówi.
Nie, ona człowieku, nie wiem. Walłem, walnąłem ją, ona odleciała, odleciała i zniknęła. Nie wiem.
O fuck, nie mam kilofa. E, tego drewnia, nie drewnianego. Znaczy mam drewniany, ale nie mam kamiennego.
Rzucić ci?
Zrób.
Mam jeszcze jeden.
To daj. To pewnie mi zabrałeś.
Nie.
Albo spadły na dół.
Nie, ja mam wcześniej sobie zrobiłem.
Dzięki. Jest noc. Zachodzi noc. Czy ty leziesz?
No do domku.
E, może byśmy